Witam wszystkich serdecznie w środowym odcinku. Kochani, dzisiaj rozwiejemy wszelkie wątpliwości, co z młodymi Chaetopelma olivaceum, czy one się nadają na pierwszego, czy ja je sprzedaję, ile to kosztuje i tak dalej. To będzie odcinek, w którym postaram się skompresować wiedzę, którą dotychczas nabyłem na temat tego gatunku. I tak, generalnie mam tutaj dwie samice. Pokażę Wam, jak one są temperamentne, jak szybko się poruszają i tak dalej. Tu jest samiec, którego strasznie nie chcę wypuszczać. Będę musiał Alpinę zamknąć w kiblu, bo on biega jak szalony, naprawdę. A w tym kartonie mamy dwieście pięćdziesiąt sztuk młodziaków. Nakarmimy sobie młodziaka, nakarmimy sobie dorosłego. Będziecie widzieli, jak to wygląda i jak się z tym obcuje. Jednakże zanim to wszystko zaczniemy robić, to jestem zobowiązany, żeby poinformować Was o tym, iż będę na Zooegzotyce drugiego czerwca w Warszawie. Tak jak ostatnio będę miał swoje stanowisko, ale wiem, że tym razem ono będzie trochę gdzie indziej i będzie dużo lepiej zorganizowane. W sensie nie będzie taka jedna gigantyczna kolejka, która jak ostatnio zasłaniała wszystkich wystawców, tylko będzie coś w formie wężyka. I tak jak ostatnio będą plakaty w tej samej liczbie sztuk trzysta. I moi drodzy, tym razem zdjęcie wykonał Mariusz Arendt i jak dobrze wiecie, Mariusz robi najlepsze foty ptaszników, jakie da się zrobić. I nie powiem Wam jeszcze, co to za pająk, ale wiedzcie, że każdy go lubi, każdy go kocha wręcz, więc możecie wpisywać w komentarzach wasze propozycje, jak myślicie, co to będzie za pająk na tym plakacie. A ja plakat dostanę najprawdopodobniej w przyszłym tygodniu, to Wam pokażę na filmie, co to za pająk. No, także wiedzcie, że będzie te trzysta plakatów, ale słuchajcie, żeby zdobyć ten plakat, to nie do końca jest tak prosto, bo pomijamy ograniczoną liczbę sztuk, ale ze względów organizacyjnych jakby kolejka do tego mojego stoiska zostanie zamknięta o godzinie trzynastej, bo po prostu nie może być tak, żeby cały czas ta kolejka napierała na wystawców, więc zdecydowaliśmy się, że ja po prostu tam będę od dziesiątej do trzynastej. Potem oczywiście ja gdzieś będę krążył sobie po giełdzie, więc ci, którzy powiedzmy nie dadzą rady się wcisnąć w tą kolejkę, która będzie od dziesiątej do trzynastej, jeszcze będą mieli mnie możliwość gdzieś tam na giełdzie dołapać, ale wiedzcie, że ta główna kolejka i to moje główne stoisko z plakatami będzie od dziesiątej do trzynastej, więc jeśli chcecie taki plakat, no to polecam przede wszystkim kupić wcześniej sobie bilet w internecie na Zooegzotyka, no i drugie, stawić się jak najszybciej. Tak myślę, że no, fizycznie inaczej nie da się tego rozegrać. Mam nadzieję, że jakoś spoko to wyjdzie, bo ostatnio strasznie dużo wystawców było na mnie złych, że ta kolejka do mnie im totalnie przysłoniła stoiska i wręcz nie dało się do nich dostać, więc myślę, że to no, drastyczne zamknięcie kolejki o trzynastej jest po prostu nieuniknione. No, także to tyle z kwestii informacyjnych. Ja się cieszę, że będę na tej giełdzie. Mam nadzieję, że Wy też się cieszycie i że też wpadniecie zbić pionę albo pogadać. Teraz przejdźmy do drugiej formalnej kwestii, ale już związanej z odcinkiem. Moi drodzy, jeśli po tym odcinku stwierdzicie, że e, chcecie tego ptasznika, albo jesteście na niego gotowi, albo po prostu chcecie go kupić, to poniżej jest mail, na którego się kontaktujemy.
Tam przed mailem ja powiedzmy zrobię taki, można powiedzieć, szablon zamówienia. Nie wiem jeszcze, jak on będzie wyglądał, bo go dopiero stworzę. Wy sobie ten szablon po prostu skopiujecie, wkleicie do poczty, uzupełnicie o odpowiednie informacje i w ten sposób będą składane zamówienia właśnie na mailu poniżej. I moi drodzy, tak, ceny. Ceny są stałe, nieugięte, ze względu na to, że to są najczystsze Chaetopelma olivaceum w Polsce. Czystszych już nie może być, bo są po dzikich rodzicach. To jedna sztuka kosztuje piętnaście złotych, ale z tym zastrzeżeniem, że ja jednej sztuki nie sprzedaję. Jeśli ktoś chce sobie kupić, to musi kupić minimum. Z tego względu, że po prostu nie chce mi się yy, iść na pocztę za tego piętnastaka, bo obstawiam, że będzie strasznie dużo zamówień, więc jeśli chcecie sobie kupić, wiedzcie, że minimalna liczba sztuk to są dwie sztuki, czyli to jest trzydzieści złotych plus koszt wysyłki, który obstawiam będzie wynosił chyba dwanaście złotych, ale to też wszystko będzie tam w szablonie poniżej, więc nie musicie się o to martwić. Jeśli ktoś natomiast chce większą ilość, to jest możliwość kupić dziesięć sztuk. One są wtedy za sto dwadzieścia złotych, ten pakiet dziesięciu sztuk, czyli wychodzi dwanaście złotych za sztukę. Innych możliwości nie przewiduję, no chyba że ktoś będzie chciał sobie te dziesiątki tam pomnożyć, czyli chce na przykład pięćdziesiąt sztuk, ale raczej nikt nie będzie chciał pięćdziesięciu sztuk. A dlaczego zrobiłem te paczki po dziesięć sztuk? Bo słuchajcie, wydaje mi się, nie będę krakał i zapeszał, ale wydaje mi się, że jest możliwość zrobić grupówki z Chaetopelma olivaceum. Ja tutaj mam w tym momencie chyba trzydzieści sztuk w jednym pojemniku i właśnie będę to testował, bo w internecie widziałem informację, że były zaobserwowane w naturze sytuacje, w których właśnie one miały połączony system korytarzy i żyły sobie komunalnie, więc obstawiam, że jest możliwość, że one mogą żyć w grupówce, ale to wiecie, to nie jest potwierdzone info, więc żeby nie było na mnie, że wy sobie kupicie te dziesięć sztuk, a potem się okaże, że one się pozjadały. Ja każdą sztukę wysyłam w osobnym pojemniczku, którym ona będzie mogła sobie na spokojnie jeszcze dwa razy wylinieć. Kiedy będzie L trzy czy nawet L cztery, będzie można ją przełożyć do Matchboxa. Więc jeśli ktoś zamawia dziesięć sztuk, to dostaje dziesięć takich pojemniczków z pająkiem. Tak sytuacja wygląda. Mam nadzieję, że jest zrozumiała. A teraz zmienimy kadr i zabierzmy się do prezentacji ptaszników. Zobaczmy, czym to się je. Pierwsza uwaga, kochani, jak widzicie, pająki mają dość grubą warstwę torfu, ponieważ są to ptaszniki naziemne, ale mają bardzo duże tendencje do kopania, w związku z tym mamy im zapewnić grubą warstwę torfu i to jest wymóg podstawowy, mają tego torfu mieć dużo, jak widzicie zresztą, a u młodych też jest dość gruba warstwa torfu, one sobie kopią. Jeśli zdecydujecie się na takiego młodziaka, to on nawet nie potrzebuje tutaj żadnego kawałka kory. Oczywiście przyda mu się, ale nie jest nieodzowny, ponieważ No na przykład ten, nie widać, ale on się już zakopał w ziemię, no i on tam sobie zrobi swoją norkę, więc ten kawałek kory, czy też może jakiś mały kamyczek nie jest obowiązkowy, ale warto go wsadzić, jeśli mamy. Jeśli chodzi o wilgotność, to one po prostu mają mieć wilgotno, mają mieć nie za sucho i nie za mokro. I co to znaczy? No to zobaczcie. Tutaj torf u góry już widać, że ma taki odcień dość wyschnięty, natomiast tutaj normalnie jest para, w związku z tym ona tu ma dość wilgotno i tego mamy się trzymać. Jeśli weźmiemy sobie jakąś kliszówkę pod lupę, no to jak widzicie też ten torf ma odcień po prostu wilgotnego, więc nie dopuszczamy do tego, żeby pająka przesuszyć, ale też nie dopuszczamy do tego, żeby on miał tutaj bagno, no bo po prostu się utopi. Także wiecie, po prostu torf ma być wilgotny i nic więcej, więc to nie jest żadna naprawdę szczególna filozofia. Jak widzicie, ta samica skorzystała z korka, bo tutaj widzimy, że ewidentnie ona sobie coś tam uplotła, no i pomijam w ogóle tą komorę tutaj pod korkiem, bo one w naturze żyją pod kamieniami, więc ta sobie zdecydowała, że tak to będzie u niej wyglądało, ale jak przyjrzymy się tej samicy, tak, ta samica siedzi tutaj pod korkiem, czyli też sobie zrobiła swoją komorę. Na nieszczęście dla obserwującego ta samica zrobiła tak, że jej w ogóle tutaj nie widać, ale jak widzicie tak samo od góry torf jest wyschnięty, no ale tutaj na dole cały czas jest bardzo gruba warstwa wilgotnego torfu, więc jak widzimy jedna i druga samica skorzystały z obecności korka. Gdyby go tu nie było, to one i tak by sobie zrobiły swoją komorę pod ziemią, ale ten korek im po prostu bardzo w tym pomaga, więc pamiętajmy, że jeśli mamy taką możliwość, no to trzeba im coś tutaj dać, prawda? W sensie mówię to o takim podrostku albo dorosłym, tak jak tu, bo te maluszki bez problemu sobie poradzą po prostu z zakopywaniem się pod ziemię. O, jeden na przykład sobie siedzi tutaj. I słuchajcie, ja bym chciał Wam pokazać szybkość tych ptaszników, tylko problem jest taki, że uwaga, one serio są szybkie, może nie teleportują się jak jakiś tam Murinus, ale słuchajcie, piekielnie szybko biegają i najgorsze jest to, że bardzo często wybiegają z pojemnika, trzeba mieć to na względzie. No i słuchajcie tak, na poczet filmu ja jej rozwalę trochę to gniazdo, nie ma problemu, ona i tak sobie potem je odświeży. O, nawet widzę, że tam jeszcze jakiś mały pyrtek biega z nią. No, więc tak wygląda, słuchajcie, dorosły ptasznik. Są to ptaszniki, które dorastają do około czterech centymetrów długości ciała, czasem do pięciu, więc spektakularnie duże nie są, ale plus jest taki, że młode też nie są bardzo małe, więc tam nie będzie problemu z karmieniem. Jakiś wylęk świerszcza w zupełności wystarczy. Ja ją teraz rozdrażnię, zobaczymy, jak ona się zachowuje, czy przybierze postawę defensywną. O, widzicie, o co chodzi? Momentalnie ona się zdenerwowała na mnie, że ja ją dotykam i absolutnie nie da sobie w kaszę dmuchać. Morał z tego taki, że te... Ups.
Prawie ją zgniotłem. Morał z tego taki, że te ptaszniki absolutnie nie nadają się do brania na ręce, co zresztą widzicie, samica się wręcz położyła na ziemi, żeby pokazać mi chelicery i tym samym uświadomić mi, że no z nią się nie pogrywa, yy, łap nie pchamy, nie bierzemy na ręce absolutnie. I słuchajcie tak, jeśli chodzi o siłę jadu, to te ptaszniki są naprawdę bardzo mało jadowite, więc tu nie ma problemu, no ale jak sami widzicie, jeśli ktoś szuka ptasznika, którego można wziąć na ręce, albo jest potulny jak brachypelma, no to to nie są te ptaszniki. Widzicie, że ja ruszam pojemnikiem, a ona cały czas jest zdenerwowana i tak naprawdę, słuchajcie, wygląda praktycznie każdy kontakt z tym ptasznikiem, więc o tyle spoko, że rzeczywiście taki agresorek jest fajny, no bo mamy wyzwanie, no ale no tak jak mówię, nie nadaje się do brania na ręce, trzeba mieć to w pełnej świadomości. On nie zabije, nie zrobi krzywdy jak ukąsi, ale jednak no ma predyspozycję do tego, że jakbym tam palec wsadził, no to raczej bym <laughs> wolał tego nie robić. Dobra, moi drodzy, mam tutaj świerszczyka, dajmy jej tego świerszczyka. O, zobaczcie, ona go nie złapała, tylko go ukąsiła dwa razy. No więc, moi drodzy, ta samica na wizji na pewno nie będzie jadła, e, ale z racji, że ukąsiła tego świerszcza, to jak on przestanie się ruszać, to ona sobie po prostu weźmie, do niego wróci i wtedy go będzie konsumowała. Dobra, już tam przestańmy denerwować. Zauważyliśmy, o co chodzi, prawda? Możemy sobie zobaczyć, jak sytuacja wygląda z drugą samicą. Czy ona na przykład też jest tak agresywna, czy może jednak trochę mniej? No ta jej nora to bym powiedział taka średniawa, w ogóle nie zapajęczynowana. Spróbuję ją szturchnąć, obstawiam, że jest duża szansa, że ona wybiegnie z pojemnika, no ale tak, żebyście widzieli, o co chodzi. O, widzicie? Ona się w tym momencie włączyła. Szturchnę ją jeszcze raz. O, widzicie? No i uciekła. Ona, słuchajcie, mi pobiegła po biurku, zeskoczyła z niego, no i się zatrzymała przy regale. Ale to dobrze, bo właśnie chciałem Wam pokazać dokładnie tą reakcję. Szturchnąłem pająka, no i on momentalnie wyleciał mi z pojemnika i pobiegł gdzieś, więc wiecie, że one mają tendencję do takich ucieczek. Ja ją złapałem, no i co możemy zauważyć? Jest wściekła, jest totalnie zdenerwowana. Ktoś ją wywalił z domu i jeszcze złapał do plastiku. O, widzicie? Ona bez przerwy, kurczę, chce zaatakować powietrze. Także bądźmy po prostu tego świadomi, jeśli zdecydujemy się na takiego pająka, że on jest w stu procentach defensywny i ja wam powiem szczerze, zrobicie co chcecie, ale ja bym nie chciał takiego pająka na pierwszego, bo po prostu jest szybki i agresywny. Jako drugi pająk, albo może jako pierwszy szybszy czy agresywniejszy, no to naprawdę bardzo spoko, ale jeśli miałbym się decydować na pierwszego ptasznika, to nie napalałbym się tylko dlatego, że a, zając sprzedaje Chaetopelma olivaceum, to ja muszę od niego kupić pająka, bo tak jak mówię, no, sami widzicie jak jest. To jest wściekły pająk. Jest wściekły dziki pająk. Młode mają też dziki, pierwotny gen, więc widzicie jak to wygląda, jak sytuacja wygląda. Samca, słuchajcie, dorosłego mojego, którego też tam mam, już wam nie będę pokazywał, na pewno nie będę go wyganiał, bo uwierzcie mi, samica przy samcu to jest potulne stworzenie, które w ogóle nie biega. Naprawdę, mówię wam serio.
Dobra, spróbujemy ją tutaj zgarnąć teraz. Bardzo bym nie chciał, żeby ugryzła pensetę. O! Spoko, zsunęła się sama do pojemnika. No i widzicie, bez przerwy wściekły pająk. To jest spoko, za to je lubię, że są takie maksymalnie defensywne, ale tak jak Wam mówię, ja bym takiego ptasznika sobie na pierwszego nie wybrał. Zrobicie co chcecie, ja też nie będę miał jakichś wyrzutów sumienia, jeśli ktoś sobie go na pierwszego kupi, bo nie sprzedaję jakichś jadowitych ptaszników. To nie jest tak, że ja teraz sprzedaję murinusy czy coś tam i komuś młodemu je wcisnę. To jest pająk, który krzywdy nie zrobi, ale jednak myślę, że niedoświadczona osoba będzie musiała się dość dużo nagimnastykować, jeśli na przykład chciałaby takiego ptasznika przenieść. Tu jest samiec, słuchajcie, ale ja go nie otwieram. Widzieliśmy, jak samice są agresywne i że, że wybiegają z pojemnika. To ten samiec jest po prostu ucieleśnieniem zachowań tamtych samic. Robi to samo, tylko że po prostu dużo gwałtowniej. Więc myślę, że no nie ma potrzeby po prostu, żeby tego samca tutaj <laughs> wypuszczać na samopas, bo wiemy, że one biegają. Tak, to tyle. Następnie, kochani, możemy powoli przejść do maluszków. Jeśli nie macie dostępu na przykład do takiego wylęgu świerszcza bananowego, widzicie? No, on tutaj biega. No to, no to jest problem. Oczywiście nie jest problem nie do obejścia. Można je karmić na przykład mącznikami, ale wcześniej rozkrawając tego mącznika, bo wiecie, jeśli jest taki mącznik i dacie go takiemu pająkowi, no to chyba nie muszę mówić, co się stanie. Więc musimy uciąć mącznika, powiedzmy, na długość pająka i mu podać, ale kiedy on nie zje, no to trzeba na drugi dzień niezwłocznie wyjąć, bo spleśnieje i narobi szkód. Więc możemy karmić takimi pokrojonymi mącznikami, ale jednak najlepszy jest wylęg świerszcza dla tych pająków, no ogólnie dla młodych pająków, więc to jest niepodważalne. Ja tutaj mam na przykład wylęg świerszcza bananowego, jest jeszcze wylęg świerszcza kubańskiego. Ale oczywiście jeśli macie dostęp do jakichś yy, larw much, powiedzmy w sklepie wędkarskim też można podać pająkom, ale te larwy much też są duże, więc też wszystko trzeba będzie kroić. Tak sytuacja wygląda. Więc jeśli decydujecie się na takie szkraby, no to wcześniej trzeba zrobić mały research i sprawdzić, czy my po prostu będziemy w stanie im zapewnić tego typu karmówkę. Ten jeszcze sobie norki nie wykopał, ale już widzimy jakiś zalążek gniazda. Pajęczyna jest widoczna. Dobra, wrzucamy świerszcza. Czy zaatakuje? Czy będzie głodny? Widzę, słuchajcie, że on nie chce jeść, bo prawda jest taka, że to byłby jego pierwszy posiłek. One jeszcze nie jadły ani razu. A to dziwne, bo już są tydzień czasu L jeden, po tygodniu pająk już powinien chcieć jeść, ale w takim razie poczek- poczekam jeszcze parę dni i wtedy je nakarmię. Do Was będą leciały sztuki, które są po pierwszym karmieniu. Nie będzie tak, że wysłałem pająka i on u mnie nie jadł, więc o to się nie musicie martwić, ale z drugiej strony, jak widzimy, ten odwłok jeszcze ma całkiem napchany, więc ja zaraz wyjmę świerszcza i po prostu poczekam jeszcze trzy dni. I słuchajcie, jeszcze tak, kwestie logistyczne. Sytuacja wygląda w ten sposób, że ja idę na pocztę raz w tygodniu i to jest w poniedziałek.
Więc tak naprawdę Wy macie czas przez cały tydzień, żeby się zdecydować, żeby zrobić przelew, ewentualnie żeby mi wysłać potwierdzenie przelewu, bo jeśli powiedzmy ktoś się w weekend zdecyduje i będzie chciał, żebym ja wysłał pająki w poniedziałek, no to wtedy po prostu na maila zwrotnego mi wysyła potwierdzenie przelewu. No i ja wtedy wiem, że ta osoba jest uczciwa, wykonała przelew, więc wysyłam pajączka w poniedziałek. Także wiedzcie, że pająki wysyłam tylko i wyłącznie w poniedziałki, a przez cały tydzień po prostu zbieram na nie zamówienia. Także żebyście wiedzieli to. I na sam koniec jeszcze raz powiem o warunkach. Słuchajcie, mają mieć wilgotno, powiedzmy siedemdziesiąt procent wilgotności. Jeśli chodzi o temperaturę, to tak naprawdę y, są sprzeczne informacje, ponieważ z racji, że jest to ptasznik europejski, no to on zimuje, prawda? Ja te osobniki wziąłem, jak już były po zimowaniu, bo się zaczynał sezon, więc na pewno w lecie dobrze by było, żeby miały około dwudziestu czterech do dwudziestu sześciu stopni. Nie potrzebują więcej, bo żyją w rejonie, gdzie tak hardkorowo gorąco nie jest, tym bardziej, że one żyją jednak głęboko pod kamieniami w ziemi, więc one tam mają, jak dla mnie, maksymalnie dwadzieścia pięć stopni, więc nie trzeba ich jakoś specjalnie przegrzewać. W temperaturze pokojowej też te ptaszniki sobie dadzą radę. Natomiast nie wiem, słuchajcie, jak w zimę, bo jeszcze nie doszliśmy do zimy. Obstawiam, że trzeba będzie je na dwa miesiące w zimę wynieść do piwnicy, gdzie, czy tam garażu, gdzie temperatura wynosi paręnaście stopni. Tak mi się wydaje. Myślę, że internet mówi bardzo podobnie. No, także na dobrą sprawę to jest tyle. Jeśli ktoś jest zdecydowany i chce tego pająka, no to niech pisze na maila poniżej. Jeśli ktoś nie jest zdecydowany i chce sobie ze mną porozmawiać o tym pająku, to niech nie pisze na maila poniżej, bo no nie ma o czym rozmawiać. Wiecie tak naprawdę wszystko. Aha, bo jeszcze karmienie. No więc tak, młode możemy karmić raz na trzy cztery dni. To jest takie optimum, on wtedy będzie rósł nawet szybko. Oczywiście możemy go karmić raz na tydzień czy raz na półtora, ale wtedy będzie rósł wolniej, więc to tak naprawdę wybór należy do Was, jak często chcecie karmić ptaszniki, ale młode karmimy raz na powiedzmy trzy cztery dni, podrostki raz na pięć dni, a dorosłe raz na tydzień. Ja tutaj na hodowli wszystkie dorosłe pająki karmię właśnie raz na tydzień, więc tak sytuacja wygląda. Dobra kochani, z mojej strony to jest tyle. Mam nadzieję, że temat wyczerpałem. Jeśli ktoś chce, zapraszam na maila poniżej, a przy okazji zapraszam Was również na mój Instagram Ptaszniki Zająca. Tam jest całkiem nieźle, nie spamuję jakoś specjalnie. Z tego co słyszę, no to ludziom ten Instagram się podoba. Też bardzo często tam są jakieś backstage, czy po prostu Instastory, w których coś mówię, czego nie ma tutaj na YouTubie. W związku z tym trzymajcie się, łapeczka w górę wskazana, subik również, a my widzimy się już w sobotę. Hej!